Dzień dobry wieczór. Heroesy. Jak najszybciej lecimy, żeby nie tracić czasu. Jeżeli dobrze pamiętacie, w ostatnim podejściu udało nam się pokonać tu tych złych ludzi. Ale teraz czym prędzej trzeba stąd uciekać, bo oni teraz nam napierdolą. Także zbieramy wszystkie tutaj fajne, przyjemne rzeczy i uciekamy. Jak najszybciej. Okej, jakieś morale łapiemy. Sobie może wam to podebrać na szybkości. I tu możemy rozbudowywać. My już mówiliśmy o tym, że nie chcemy na razie. Okej. To jest dla nas bardzo ważne. Pancerz. W końcu mamy jakiś pancerz? Mamy 3 pancerze w końcu. Okej. Czy coś jest warte tu jeszcze sprawdzenia? No to przede wszystkim. Jak mogłem do tego nie podejść? A tu byłem? Byłem. Całe szczęście, nie ze mną aż tak źle. Gdzieś tu zaraz mi wyskoczą przeciwnicy. Musimy się chować i najlepiej będzie, jak wykupimy im strzelców. To jest dobre, bo możemy ich zabić ogólnie i dzięki temu będziemy mieli expa. Na razie nic nie budujemy. O, już biegną. Nigdy mi nie złapiecie. Nigdy. To ja zabijałem. To ja zabijałem. Dobra, wracamy do domku naszego. Tędy. Mam nadzieję, że nas nie śledzą. Co? A, oni idą do nas. Nie idą teleportem? Za to idą podziemiami. Więc nie jest ciekawie. Całe szczęście w mieście jesteśmy całkiem, całkiem bezpieczni. Mogę szczerze tak powiedzieć. Okej, przede wszystkim zabijamy tak. 84 expa. Nie było tematu, nic ciekawego. Ha, ha, ha. Wszystko jak leci. Bardzo by się przydało ulepszyć, już wypadałoby te nasze diabły. Zobaczmy, jaki bufik będzie. 160, no więcej HP, więcej ataku, ogólnie. Obrażenia na te same. Przywołanie czarcich lordów. Teleportacja, duża istota. Duża istota, teleportacja. O tym nie wiedziałem, ale oni wyglądają badass, co? Uwielbiam. Co, nie stać mnie? Słabizna trochę. Nic, czekamy.
Okej, obsrali zbroję troszkę. Przeciwnicy. Pyk. I lecimy. Lecimy z tematem. Myślę, że warto będzie pozbierać tutaj coś. Ile tu jest cerberów? 16. To też jest 16. Tu ile jest? Jedna. Jeden diabeł. Nie, niezbyt mi się tu uśmiecha. Oni nadal są normalni. A patrzcie, on ulepszył tutaj. Więc on możliwe, że... A nie, on już miał wszystkich ulepszonych. Jaki werdykt? Myślę, że ogólnie z taką armią będę potrafił ich pokonać. Tylko znowu stracę wszystko oprócz subkubów. Tylko teraz my z kolei jesteśmy bardziej silni, bo nabiliśmy parę leveli. 18 poziom do... Nie wiadomo. Maeve. Maybe nawet. Co ja bym tu jeszcze mógł pokminić, co? Może zostać do końca tygodnia. Najlepiej będzie, jak pójdziemy tutaj, wykupimy diabła. Wykupimy diabła i cofniemy się teleportem. Niestety nasze jednostki... Kurczę, ja potrzebuję tych ogarów, bo oni strasznie przyspieszą, strasznie, bardzo przyspieszą mi armię. To jest jedyny plus. Tych ogarów to ja... Czy ja w ogóle mam ich kupionych? Ja nie mam ich kupionych nawet. Co jest ze mną i tak? A ja mogę ich kupić? Nie mogę, właśnie. Patrzcie. Ja ich nawet nie mogę kupić. Więc nie było tematu. Co mi zabierasz? Zły człowieku. Dobra, robimy tak. Kupujemy, czekamy znowu. Czekamy znowu i lecimy. Lecimy na powierzchnię. Kupujemy. Wchodzimy tu. I wracamy. Myślę, że to będzie najbardziej odpowiedni moment na taki powrót. 5 diabłów. Arcydiabłów, przepraszam. Musiałem się wyciszyć. Ej, zapomniałem diabłów kupić. Ale myślę, że szczerze możemy zrobić tak. My za to już nic konkretnego nie kupimy. Tak uważam. No na pewno za to nie. No i jeden diabeł. To poczekamy sobie jeszcze jeden dzień. No. Obawiam się troszkę.
Okej, no sprzedajmy coś. No musimy chociaż te diabły mieć. Jeszcze pieniędzy dawajcie mnie. Jeśli ludzie... Okej, już mogę. Nici z rumaków. Idziemy tędy, załapmy te impy. A może lepiej nie. No nie, no weźmy te impy. Nie chcę też czasu tracić za bardzo. I uciekamy do teleportu. Do teleportu. Jazda. Okej. Przyjemnie było ulepszyć teraz te czarty. Mhm. To mi odpowiada. Nawet bardzo, szczególnie, że ja mogę zrobić tak jeszcze. Okej. Ham, ham, ham. No i powoli tu już będziemy toczyć walki. Taktyka teraz będzie tutaj najważniejsza. Możemy sobie tu tak podchodzić. Nie kupili łuczników, okej. Dziwne. <clears throat> Pozbierajmy te wszystkie filary, ludziki. Okej, widzę, że jest tu trochę tego. Many mamy na full. Ej, zabrało nam szczęście. Co jest? Zobaczyłem tą skrzyneczkę, bo liczę na fajny artefakt. Liczę na fajny artefakt. Okej, tu są jakieś ich farmy. Już zostawmy ich, już nie będziemy się bawić. Expa bierzemy. A jak to wygląda? No troszkę brakuje. Nie wiem, czy to już się opłaca. Jak ja potrzebuję pieniędzy. Średnio trochę. Jak to wygląda? Pokaż mi się. Ujawnij się. Normalny. A jakby ich zaatakować? Słuchajcie. Możemy ich zaatakować. Czekajcie, zanim podejdziemy do tych diabłów. Chciałem to zrobić w taki sposób. O! O właśnie. <clears throat> Myślałem, że będą chcieli się przyłączyć. Nie chcą niestety. I co oni kombinują? Oni nam się wpierdzielają do bazy, tak? Oni będą szybciej od nas. Zdecydowanie. <clears throat> Dobra walka. Obsrałem zbroję jednak.
Obsrałem zbroję. Oj, oni chcą walczyć. Chyba że nie chcecie, mi to jest wszystko jedno. Co robicie w końcu? Ja równie dobrze mogę was zaatakować tutaj. To by was zabolało, co? Chłopaki. No, też tak uważam. Okej, oni się boją, ale dzięki temu odetniemy ich od ich jednostek, tak na dobrą sprawę. I wpierdol. Oj, źle zrobiłem, źle zrobiłem, ale ja muszę zrobić tak w takim wypadku, bo stracę te impy. Nie, i stracę teraz diabła prawdopodobnie. Nie, okej, dobrze. Ile masz życia? Uff, dobrze. Już się bałem. Ale oni są twardzi, oni są twardzi, dają radę. Dobra, te bastioniki to są śmiechu warte. Czart wykańcza, a niech cię czort. Niech cię czort. Mamy to. Oni się boją podejść. My teraz możemy im właśnie wkroczyć tutaj, co jest fajne, bo nie mają dostępu do jednostek. To jest super. Już tutaj expa weźmy. Kolejne wrota. Patrzcie, jak są tutaj FIFA Rafa, nie? Strasznie FIFA Rafa są. Strasznie. Zobaczmy. Czekamy. To już jest typowy late game. Ja ogólnie powinienem tutaj iść. O! Interesujecie się czy nie? Ja wam tutaj wchodzę we wrota. Wszystkie. Co to jest za hełm? On chyba daje expa. Tam leżał artefakt fajny. Dobra, chłoposzki. Pluję na was tutaj. Okej. Już się poprawię. No nasza armia demonów daje radę, daje radę. Trzeba przejść w tym momencie. Tylko co to dało, żeby to... Ojejku, bardzo zwarzywiłem. Sanktuarium. Będziemy mogli schować tam naszego bohatera. Na długi okres czasu. Okej, widzę, że tutaj coraz większe będą problemy z tymi przeciwnikami. 25 inkwizytorów to już nie jest mało, szczerze. To już jest całkiem, całkiem sporo. Zważywszy na to, że zaatakowali mi siedmiu tych. Siedmiu czartów, tak? Zabili, czy tam trzech?
Tak czy siak boli to. Nie ukrywam. Może zrobimy tak, żeby nie mieli pełnej strzałki. Okej. Atak. Atak. Co inkwizytorzy na to? Inkwizytorzy biją po papie. Coś takiego na szybkości. Atak. Jeszcze chciałem sprawdzić jedną rzecz. No już chyba nie sprawdzę. Już nie sprawdzę. <clears throat> Ciała się likwidują, kiedy się na nich ustanie, prawda? Tak mi się zdaje. To jest też ważne info. Znamie potępionych. Mhm. Mistrz lodu. Myślę, że lepsza obrona, jak już w nią poszliśmy. Co, gonicie nas? No, komputer się boi tu w tym momencie. Ole, blisko są. Dobra, podejdźmy tutaj. To jest bardzo ciekawe, co tu się odbywa. Beach, please. Beach, please. Jak dobrze być mną. Subkuby? Oczywiście, po dwa. Szybko tak. Ale oni umrą od subkuba, okej. 6 subkubów poszło. Okej, moi drodzy. Patrzcie, jak pięknie. Łonie.
Tak, zdobyliśmy jej miasto i ucieka z niego w popłochu u Grulu. Może uciekać, ale nie ma gdzie się schronić. Już wkrótce.
Oby jak najprędzej. Jestem spragniony kości i szpiku falkonów.
Udało się. Połowa sukcesu, słuchajcie. Nasza pani przeciwnik tutaj odjebała lipę. Ale zdążyli wszystko wykupić, niestety, szczerze. Chcecie się przyłączyć, ziomki? Nie. Byliśmy tu? Okej, plus 3 szczęścia. Schowajmy się. Sprawdźmy, co my tu mamy w ogóle. Wrażliwość mieliśmy, to mieliśmy. Teleportacja. Hipnoza. Bohater otrzymuje chwilową kontrolę nad wybranym oddziałem wroga. Jednostki pod wpływem zaklęcia nie mogą kontratakować. Kontrola zostanie utracona, gdy inna jednostka zostanie naznaczona przez bohatera czarem hipnozy.
Okej. Słowo światła zadaje obrażenia wszystkim nieumarłym i stworzeniom piekieł znajdującym się na polu bitwy. Ciekawe, nie widziałem tego czaru wcześniej. Okej, ale my w tym przypadku zobaczmy, co planują nasi przeciwnicy zrobić. Przede wszystkim my musimy zakupić wszystko do obrony miasta. To niestety nie wystarczy. Niestety to nie wystarczy. Zobaczmy. <clears throat> Najlepiej będzie... No właśnie. Najgorsze jest, że ja nie zapisałem i kwestia jest taka, że musimy to teraz dobrze wykonać. Musimy to dobrze wykonać. W szczególności mamy mury, mamy wieżę, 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 że mamy wieżę. Na pewno zrobimy tak. Podzielimy to na... Chociaż nie. Nie, to nie będzie miało sensu, bo będziemy chcieli zrobić bramę. Już lepiej zrobić tak. Okej. Ta nasza kobitka będzie chroniona. Musi być chroniona. Będzie chroniona tak. I tak. Niech ma tutaj tu. W taki sposób, w taki sposób. Myślę, że to jest najlepsze teraz. Oj, nie, nie tak. Nie chciałem. Zróbmy tak, tak. Kurczę, chciałbym, żeby ona miała tutaj naprawdę luz. Może tak. Tak i zrobimy tutaj jakąś bramę. No. Jakoś tak. Bo może nawet tak. Chwila. Bo kwestia jest taka, że my i tak będziemy musieli się ruszyć. Jak dam tutaj? Tu może być w sumie. Tu może być ok. Tylko żeby ona uciekła. Ona wtedy idzie. Dobra, to jest spoko. To jest spoko ustawienie. Nie mogę zapisać. Ajajaj. Powrót do gry. Dobra, walczymy. Życzcie mi powodzenia. Okej. Łucznicy walą w gryfy. Jak najbardziej my tutaj chcemy zrobić bramę przy subkubach, samych subkubach. Okej, oni się wznoszą. O, robią co innego. Oni nie dadzą rady chyba zrobić. To nie O, wypaliło? To wypaliło. Słuchajcie. Dobra, oczywiście my sobie rzucimy to tak. Ty, defense, strzał, ślicznie. Oj, tu trzeba zablokować. Oj, oj. Mój błąd. Jakiś w ogóle.
Na pewno zrobimy to. Przyspieszenie byłoby spoko. Ale myślę, że najlepsza będzie widmo. Ok. Lecą w górę. Ok, teraz my blokujemy to tym. Będą musieli się zatrzymać. Impy dostają. Ja myślę, że sfokusujemy się. No ten taran ma 1000 HP, to nie będziemy się bawić. Ale patrzcie nasz atak. 66. Chociaż... Nie, to się i tak nie opłaca. Myślę, że najlepszym sposobem będzie... Zwarzywiłem, bo gryfy są przecież. Ale 20 gryfów to nie powinno zrobić tylu obrażeń. Nie powinni przynajmniej. Kwestia jest taka, że anioły tu podlatują i musimy tak zrobić. Gryfy spadają. A my bijemy dalej anioły. Ślicznie. A. Brama. Brama. Tutaj. Ciężki orzech do zgryzienia. Tymi waita mogę dać. I tutaj ślicznie siądzie teraz obniżenie odporności. Wystójcie. O nie. O nie, dali radę w miarę. Stójcie. Tu jest gitarka i tu strzelamy. Za 7. Pograne. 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 Ale słuchajcie, my pochłoniemy sobie ciało. Kogo? Nikogo. Gdzie te gryfy są w ogóle? Co się z nimi stało? Prawa moc. Tutaj. Tu są tak. Kurwa. Chuje. Kurczę. Zróbmy tak. Siema. Pyk. Dwóch. My trzech. Nie dopuszczamy aniołka. Ślicznie. Wait, wait. Obniżamy wartość. Ślicznie. No i subkuby. Jakie szczęście mamy. Ile mam tego szczęścia? Pokaż mi. A, pokaż mi, pokaż mi. 3, nie. Szczęście 5, wow. Bez problemu to wygrywamy.
Ojej, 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 ojej. Chciałem osłabienie na tych, bo oni mogą zaboleć. No wyjdźcie trochę do przodu, wy tutaj. Okej, wymieniliście się, rozumiem. Wymiana naszła. Zróbmy tak. Impy. Impy niech atakują. Ślicznie. Okej, bohaterka bije naszego diabła. Stara się cały czas. I zostało 150 krzyżowców. No oni skurkowańcy są silni. To jest fakt. Widmowe zastępy. Nie, to jest najbardziej OP taktyka z tymi widmowymi typkami. Szczerze, ja bym zrobił tak. Okej, okidoki. 2 i 2. Pyk. Ty nic nie możesz zrobić, sam siebie zablokowałem tak naprawdę, niedobrze. Ale blokujemy tutaj. Strzał. Ile zadaliśmy? 464. Dobry wynik, dobry wynik. Jak to wygląda? Poszli po czarty. Po jasnego czorta. Może się zbejtują. Tych nie wypuszczę na razie. Nie mogę. Czy one dadzą radę tu przeskoczyć? Tak, dadzą. I my lecimy tu. Defense. Zapomniałem, że my nie mamy powozów z amunicją. Co jest dla nas problemem. Ale ciekawy rozbieg akcji, co? Udało mi się zakraść do miasta. I teraz się w nim bronimy. Coś cudownego. Coś cudownego. No już nie mamy amunicji, niestety. Musimy bić. Klepa Minecraft za 26. Piękne. Ej, to 3 szczęścia naprawdę jest fajne, przyjemne.
No, kontratak. <laughs> Zajebiście. I co teraz? Ekspercka obrona.
Czujesz to, umierająca królowo? Czujesz, jak era ludzi kończy się w miarę jak krew wypływa z twoich żył? Chwała władcy! Nadchodzi Mesjasz mroku!
Niech szlag trafi was i to ścierwo chaosu, któremu oddajecie cześć. Wciąż żyje mój syn Brendan, który jest poza zasięgiem waszych szponiastych łap. Światło zwycięży Elrad! Nie! Nie! Aaaa! Nie może być! Zburzyłam miasto i zabiłam królową!
Być może miałeś pecha, Jezebet. Albo też zabrakło ci dyscypliny. Chodź, w wolnej chwili nauczę cię tego i owego.
Okej, jesteśmy po tym dialogu. Misja zakończona. Zwycięstwo. W jaki czas? 3 miesiące, 2 tygodnie i 6 dni. W ogóle na koniec tego był plot twist. Był plot twist, ale ja za bardzo go nie rozumiałem. Za bardzo go nie rozumiałem. Dobra, to był scenariusz Ostatni Rok Sokołów. Spoko, podobał mi się. Udało się to zrobić na ciężkim. Ale no mieliśmy jakieś kłopoty. Nie powiem, że było łatwizna, bo było naprawdę ciężko. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, scenariuszy z Heroesików, wolne własne gry, to piszcie. Może jakiś multiplayer. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i cześć. Zostawię może trochę soundtracku pod koniec, co? No dobra, bo go uwielbiam. To cześć.